Czy za niecałe czterysta pięćdziesiąt złotych możemy dostać dobrze wyglądający i świetnie zbudowany smartfon z dużym ekranem? Teraz najwyraźniej tak. Poznajcie najnowszy model A cztery prosto od Elephone. Ten niedrogi smartfon ma wszystko to, co niezbędne. Czytnik odcisku palca, metalową ramę, hartowane szkło z tyłu i z przodu. Nie zabrakło tu także slotu na dodatkową rozszerzalną pamięć lub dwie karty SIM. Szybkość L T E również miło zaskakuje, ale czy wystarczy to, aby model ten stał się hitem sprzedaży? Sprawdźmy to. Ja mam na imię Paweł, a Ty oglądasz kanał TechManiacHD. Zapraszam na recenzję nowiutkiej A cztery.
W kartonie otrzymujemy wszystko to, co niezbędne. Telefon jest pierwszy, ale do niego jeszcze zaraz wrócimy. Pod oddzielającą półeczką znajduje się narzędzie do wysunięcia szuflady na karty SIM, podstawowa instrukcja ze specyfikacją techniczną wraz z rozpisanymi klawiszami, a także mały gratis, który przynajmniej jak dla mnie był miłym zaskoczeniem. Przezroczyste, elastyczne etui jest już jakąś formą podstawowej ochrony nowego telefonu. Co prawda przed upadkiem z dużej wysokości na pewno go nie uchroni, ale pozwoli na zachowanie go w dużo lepszym stanie na dłużej. Mamy tutaj jeszcze przyzwoitej jakości biały kabel micro U S B oraz zgrabną dwuamperową ładowarkę. Przejdźmy w końcu do samego telefonu. Na tyle jest naklejka podpowiadająca, gdzie znajdują się klawisze oraz szufladka na karty. Z kolei z przodu kolejny miły akcent, tak rzadko już spotykany. Mowa tu o preaplikowanej folii ochronnej na ekran. Niby nic wielkiego, w końcu majątku to przecież nie kosztuje, ale oszczędza nam czasu i pracy, gdybyśmy musieli ją aplikować, czy nawet kupować gdzieś samodzielnie. Wystarczy ściągnąć pierwszą maskę, a właściwa warstwa zostaje na swoim miejscu. Po usunięciu warstw ochronnych z obydwu stron ukazuje nam się telefon w całej swojej krasie. Tył wykonany jest w pełni ze szkła hartowanego. Po stronie kamery znajdują się pionowe linie, które tutaj spełniają jedynie charakter dekoracyjny, choć aby je dostrzec, trzeba się naprawdę mocno przyjrzeć. W dolnej części znajduje się już lepiej widoczne logo oraz nazwa producenta. Kamera tylko minimalnie wystaje i osadzona jest w takim miejscu, że nie powinna przeszkadzać przy robieniu zdjęć. Chromowana rama wykonana jest tutaj z metalu. W jej górnej części znajdują się minimalistyczne anteny oraz gniazdo słuchawek typu mini jack. Tutaj akurat warto wspomnieć, że telefon w połączeniu z dobrymi słuchawkami gra naprawdę przyzwoicie i czysto. Idąc dalej, po prawej stronie znajduje się dobrze wyczuwalny przycisk zmiany głośności. Poniżej klawisz blokady z drobną, ślimakową teksturą, dzięki czemu bardzo łatwo można go odnaleźć pod palcem. Podwójne, szybkie jego kliknięcie pozwala aktywować aparat nawet wtedy, gdy telefon jest zablokowany. Jeszcze niżej, na boku urządzenia znajduje się czytnik linii papilarnych. Według mnie jego lokalizacja jest znacznie wygodniejsza niż to, gdyby miał znajdować się on z przodu, czy nawet na tyle urządzenia tak, jak ma to miejsce u wielu innych producentów. Jednak ze względu na jego dosyć małe rozmiary często zdarza się tak, że odcisk jest nierozpoznany i trzeba ponowić próbę odblokowania. Z kolei w momentach, gdy działa, odblokowuje urządzenie w zadowalająco krótkim czasie.
Na dole, bliżej krawędzi, producent dla zachowania symetrii umieścił plastikowe wstawki. Po prawej znajduje się donośny, choć nie najczyściej grający głośniczek. Po środku port micro U S B, a po lewej jedynie mikrofon. W lewej części ramki znajduje się szufladka na karty SIM i dla ułatwienia jest ona tutaj ciemniejszej barwy. Wreszcie nadszedł moment pierwszego uruchomienia. Od razu wita nas przyjemne logo producenta oraz ekran startowy. Pomimo że telefon przesłany został do mnie prosto z Chin, jest to wersja na rynek międzynarodowy, czyli języka polskiego no przecież nie mogło tu zabraknąć. Przechodzimy przez standardowy i naprawdę nieskomplikowany proces konfiguracji, w którym możemy szybko i sprawnie przekopiować dane, kontakty oraz wszystkie aplikacje z naszego innego urządzenia bazującego na systemie Android. Następnie skan paluszka jednego, drugiego, czy nawet dziesięciu, jeśli mamy tylko na to ochotę, oraz jeszcze ostatnie szlify, które no mogą chwilę potrwać. Przejdźmy w takim razie do konkretów i tego, co jako pierwsze rzuca się w oczy. Mowa tu oczywiście o wyświetlaczu. Pomimo zgrabnych wymiarów udało się tu wcisnąć ekran mierzący pięć i osiemdziesiąt pięć cala o rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści na siedemset dwadzieścia pikseli. Jest on już o nowoczesnych proporcjach osiemnaście do dziewięciu oraz posiada notch, czy też tak zwane wcięcie u góry. Dla jednych jest ono wyznacznikiem statusu i powodem do dumy. Pewnie dlatego, że design ten stał się popularny od momentu, kiedy iPhone X zastosował podobne rozwiązanie. Jednak jak dla jednych jest ono obiektem pożądania, tak dla innych jest tylko paskudnym wcięciem. Jak dla mnie sam pomysł jest jak najbardziej okej. Jednak irytuje mnie fakt, że przez to nie wszystkie informacje mieszczą się na górnej belce. Załapują się tam jedynie podstawowe informacje, takie jak stan sieci, ikona baterii, alarmu czy bieżąca godzina. Reszta notyfikacji jest widoczna dopiero po rozwinięciu belki. Wspomniana rozdzielczość siedemset dwadzieścia p szału nie robi, jednak sam ekran jako ogół już tak. Przynajmniej mając na uwadze to, o jak tanim smartfonie mówimy. Kąty widzenia są bardzo akceptowalne, kolory, choć nieperfekcyjnie odwzorowane, są mocne i żywe. Jasność dochodzi do wystarczająco wysokiego poziomu, aby można było spokojnie korzystać z telefonu na zewnątrz w jasny dzień. Z kolei w totalnych ciemnościach jest on w stanie dojść do bardzo niskiego poziomu, po to, aby oczywiście nie drażnić oczu użytkownika. Innymi słowy, na rynku jest mnóstwo droższych telefonów wyposażonych w zdecydowanie gorsze wyświetlacze. Przejdźmy teraz do kwestii wydajności lub jej braku, bowiem smartfon napędzany jest chipem MediaTek M T sześć siedem trzy dziewięć, wspieranym trzema gigabajtami pamięci RAM. Według mnie procesor ten jest najsłabszym ogniwem całej konstrukcji. Czterodzeniowa jednostka taktowana zegarem jeden i trzy dziesiąte gigaherca z trudem radzi sobie w większości zadań.
Widać przycięcie interfejsu, spadki animacji oraz dość długi czas ładowania aplikacji, które no nie znajdują się już w pamięci RAM. Słabe możliwości tej jednostki możemy także zaobserwować w momencie przełączania z trybu pionowego na poziomy i odwrotnie. Jednak czy jest to powód do tego, aby obejść ten telefon szerokim łukiem? Uważam, że wcale nie. Owszem, nie jest to super szybki i zwinny telefon, jednak jeśli nie jesteś wymagającym użytkownikiem, to jak najbardziej daje on radę. Nawet włączenie odtwarzania w tle na YouTube oraz zabawa w arkuszu kalkulacyjnym jest możliwa, z tym, że płynnym doświadczeniem to nie będzie. Podobna kwestia tyczy się układu graficznego. O najbardziej wymagających grach, chociażby takich jak P U B G Mobile, można zapomnieć. Średnio wymagające, takie jak G T A trzy, są grywalne, lecz zdarzają się szarpnięcia tu i ówdzie. Jednak nie zmienia to faktu, że na Google Play jest mnóstwo świetnych i naprawdę doskonale grywalnych, klimatycznych gier o znacznie niższych wymaganiach i te A cztery jest w stanie oczywiście udźwignąć. Wykonałem również kilka benchmarków, jeśli chcecie porównać je ze swoimi urządzeniami. Geekbench dla pojedynczego wątku osiągnął pięćset siedemdziesiąt siedem punktów. Wielowątkowość wypada na poziomie niespełna tysiąca pięciuset. Wyniki z Passmarka możecie zobaczyć teraz na ekranie. Chciałbym tu jeszcze wspomnieć o tym, że podczas obciążenia czy też grania telefon zauważalnie grzeje się w górnej części. Oczywiście nie jest to niczym nadzwyczajnym, zwłaszcza dla procesora wykonanego w tej technologii, ale w porównaniu z nowymi flagowcami jest to bardziej dostrzegalne. Kolejnym ważnym aspektem dla wielu jest ilość pamięci wewnętrznej. Zdążyło się przyjąć, że w budżetowych smartfonach jest jej zaledwie osiem gigabajtów. Jednak Elephone A cztery dysponuje szesnastoma gigabajtami i to, przynajmniej jak dla mnie, w zupełności wystarczyło do zainstalowania moich blisko dziewięćdziesięciu aplikacji oraz kilku ulubionych gier. Nawet jeśli szesnaście gigabajtów nie zaspokaja Twoich potrzeb, to w końcu mamy tutaj nowego wciąż Androida osiem jeden, który pozwala oczywiście na poszerzenie tej pamięci poprzez kartę microSD. Wbrew pozorom wcale nie jest to duży wydatek. Ostatnio zakupiłem szybką trzydziestodwugigabajtową kartę wraz z przesyłką za niespełna trzydzieści złotych. Jeśli chcecie na nią rzucić okiem, to link pozostawię w opisie pod filmem. Elephone A cztery wspiera karty nawet o pojemności stu dwudziestu ośmiu gigabajtów, więc tak naprawdę dla chcącego nic trudnego. Nad pozostałymi aspektami technicznymi chyba nie trzeba się mocno rozwodzić. W A cztery nie zabrakło elektronicznego kompasu, sensora grawitacji, czujnika zbliżeniowego. G P S ma nawet wsparcie dla satelitów GLONASS. To, co zauważyłem, to słabszy zasięg Bluetooth niż w innych smartfonach. Z kolei zasięg sieci cztery G czy trzy G był bardzo dobry, a szybkość przełączania się między nimi nie wzbudzała żadnych zastrzeżeń. Jeszcze będąc przy cztery G, czy też jak to woli L T E, to w mojej okolicy osiągałem dosyć wysokie transfery. Czasami przekraczały one sto megabitów na sekundę, jednak jest to już kwestia pory dnia, no oraz oczywiście możliwości operatora. Model ten w idealnych warunkach dobija nawet stu pięćdziesięciu megabitów pobierania i pięćdziesięciu wysyłania po sieci komórkowej. Wi-Fi to też wyższy standard, dwa cztery oraz pięć gigaherców jest oczywiście na pokładzie. Tak jak wspomniałem wcześniej, smartfon przychodzi z Androidem wersji osiem jeden i jest to niemal jego najczystsza postać. Producent nie instaluje zbędnych śmieci, reklam czy innych pierdół. Jest jedynie dosyć podstawowy launcher, który możemy zmienić na dowolny inny, nam pasujący, oraz kilka niezbędnych drobiazgów, chociażby takich jak motywy, forum, czy oczywiście aktualizacja producenta. Mamy tutaj także możliwość zmiany układów funkcyjnych klawiszy ekranowych. A teraz, moi drodzy, pomówmy o aparacie. Jak się możecie spodziewać, najlepszy na świecie to on nie jest. Chociaż przy tym, co dostajemy za te czterysta pięćdziesiąt złotych, to i tak szok. Główny ośmiomegapikselowy sensor przy dobrym oświetleniu wypada dość mizernie. Odwzorowanie kolorów oraz szczegółowość stoi na niskim poziomie. Za to autofokus o dziwo jest nie najgorszy. Za to aplikacja kamery robi dziwne akcje z ekspozycją i nierzadko trzeba jej pomagać w lepszym zbalansowaniu sceny. Przy włączonej opcji H D R jasność jest już lepiej ogarnięta. Niestety robiąc zdjęcie z ręki, czy gdy nasz obiekt zostanie poruszony, pozostaje taki ciekawy efekt widma. Widziany jest on tutaj na listkach, które zostały poruszone przez wiatr. Przysłona dwa dwa nie pomaga przy zdjęciach po zmroku, bowiem jakość tych wypada bardzo słabo, z dosyć widocznym ziarnem. A cztery jest w stanie nagrywać monofoniczne wideo w trzydziestu klatkach przy rozdzielczości siedemset dwadzieścia p. Optycznej stabilizacji obrazu tu oczywiście nie uświadczymy. Nie ma się więc co oszukiwać, że był to smartfon rekomendowany jako główny aparat w czasie rodzinnej wycieczki. W tym celu lepiej jest zabrać ze sobą nawet starą cyfrówkę. Niemniej jednak aparat spełnia wymagane minimum. Selfiki z przedniej kamery wychodzą słabe, ale daje się rozpoznać, kto w ogóle na tym zdjęciu jest. Główna kamera, choć do konkursów startować nie będzie, to jest w zupełności funkcjonalna i wystarczy do tego, aby pstryknąć i szybko przesłać zdjęcie do małżonki z zapytaniem, czy to jest to, czego szukaliśmy trzydzieści minut w sklepie. Bateria to kolejny gorący temat. Bohater recenzji został wyposażony w akumulator o pojemności trzech tysięcy miliamperogodzin i choć wartość ta może wydawać się przyzwoita, zwłaszcza że mamy tutaj ekran siedemset dwadzieścia p, to cudów nie powinniśmy oczekiwać. Na cały dzień użytkowania dla większości wystarczy, jednak przy moim multitaskingu oraz intensywnym korzystaniu z sieci L T E, które zazwyczaj przekraczało ponad dwa gigabajty dziennie, bateria starczała na około trzy i pół godzin screen on time. Nie jest to wiele, ale do tego jeszcze należy dodać kilka gigabajtów po Wi-Fi, słuchanie muzyki przez Bluetooth, a to do sumy świecenia ekranu się oczywiście nie zalicza. Przy normalniejszym użytkowaniu można uzyskać zwykle do pięciu godzin screen on time. Czas ładowania od zera wynosi troszkę powyżej dwóch godzin.
Dobrze, nadszedł więc czas, aby zebrać wszystko w całość, czyli podsumujmy to do list wad oraz zalet. Do wad zaliczyć możemy nieprecyzyjny czytnik odcisku palca, wcięcie w górnej belce, przez które nie można wyświetlić wszystkich notyfikacji. Aparat w dobrym świetle nie powala, w słabszym jest tylko gorzej. Kolejno, stary już micro U S B, brak diody L E D oraz powiadomień czy ładowania, brak N F C. Drobne niedociągnięcia w tłumaczeniu tych kilku elementów, które przychodzą z nakładką producenta, aczkolwiek naprawdę nie ma tego wiele. Oraz w moim mniemaniu największą wadą jest niska wydajność układu MediaTek, zarówno w grach, jak i aplikacjach. Dobrze, teraz przejdźmy do lepszej części, czyli zalety. Do tych należy zaliczyć gniazdo słuchawkowe oraz to, jak dobrze telefon odtwarza muzykę. Wsparcie dla technologii H E V C jest też sporą zaletą, zwłaszcza że format ten staje się coraz bardziej popularny. Obsługa dwóch kart SIM może być również sporym atutem. A nawet jeśli zbędnym dla Ciebie, to warto to miejsce wykorzystać na kartę microSD. Dobry zasięg oraz wyśmienite prędkości po L T E także zachęcają. Do zalet warto też zaliczyć dołączone etui oraz protektor na ekran. Kolejno sam software. Pozbawiony on jest zbędnych śmieci, a dodaje jedynie naprawdę wartościowe elementy. Chociażby takie jak DuraSpeed, który pozwala nadać dostęp do internetu tylko wybranym aplikacjom. Dzięki temu cała reszta nie pożera baterii ani z limitu transmisji danych. Plusem dla oprogramowania jest także możliwość zapisu rozmów telefonicznych, a to, że telefon jest z Chin, można nagrać z przechwyceniem głosu z obydwu stron. Telefony zakupione w Europie zwykle wymagają zainstalowania do tego specjalnej aplikacji, ale co najgorsze, nagrywają tylko nasz głos. Druga strona na linii ze względów prawnych nagrana nie będzie, przez to europejskie odpowiedniki zwykle pod tym względem są dość bezużyteczne, przynajmniej bez rutowania. Kolejnym plusem jest tutaj radio F M z możliwością nagrywania. Mamy już trochę tych zalet, ale co jak co największe warto zostawić na sam koniec. Mam tu na myśli oczywiście solidną budowę, elegancki design oraz ogólną, wysoką jakość wykonania. A cena? No chyba nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości. Za czterysta pięćdziesiąt złotych nie spodziewałem się wiele, a jednak ten telefon pozytywnie mnie zaskoczył. Aczkolwiek w żadnym razie nie uważam, że jest on perfekcyjny i miałby się sprawdzić dla każdego. Absolutnie nie, bowiem ma on swoje wady i to kilka naprawdę konkretnych. Jednak sprawdzi się może doskonale jako budżetowy telefon dla niewymagających użytkowników, czy nawet jako tani zamiennik. Powiedzmy, taki telefon, który warto mieć w rodzinie na wypadek stłuczenia flagowca, co przecież, nie oszukujmy się, czasem się zdarza. Może być on idealny też jako smartfon dla dziecka. Pod filmem w opisie zostawiłem dla Was link do strony, gdzie można go dostać. Do wyboru są dwie wersje kolorystyczne, czarna, taką jaką testowałem, oraz złota, która również może się spodobać. Gdy zacząłem pracę nad tą recenzją, telefon kosztował dokładnie czterysta czterdzieści osiem złotych i pięćdziesiąt trzy grosze. Jednak w ostatni dzień pracy nad tym filmem spadło ono jeszcze bardziej, bo do około czterystu ośmiu złotych.
Nie jestem pewien, jak długo potrwa ta promocja, ale jeśli zastanawiasz się nad jego zakupem, jest to chyba najlepszy moment. Cena wysyłki również jest przyzwoita. Ze strony Gearbest korzystałem już wielokrotnie i zawsze byłem zadowolony i z ceny, i z obsługi. Po otrzymaniu produktu możemy nawet wrzucić kilka zdjęć i dać krótką recenzję z tym, że musi być ona napisana chociaż łamanym angielskim. Oczywiście, jeśli nie chcemy, wcale nie musimy tego robić, ale dostaniemy za to punkty, które obniżą cenę przy okazji kolejnego zakupu. Dajcie mi znać w komentarzach, czy zdecydowaliście się na ten telefon i podzielcie się swoją opinią. A może macie jeszcze jakieś inne propozycje na kolejną recenzję budżetowego smartfona? Jeśli tak, to napiszcie proszę poniżej, jaki miałby to być.
Jeżeli podobało Ci się to nagranie, bardzo proszę, pozostaw po sobie chociaż tą łapkę w górę oraz subskrybuj mój kanał. A może znasz kogoś zainteresowanego tematem? Jeśli tak, koniecznie wyślij mu linka. Natomiast jeśli masz jakiekolwiek pytania, jak zwykle możesz je zadać w komentarzu pod tym filmem. Tymczasem ja się z Tobą już żegnam i zapraszam do następnych nagrań. Trzymajcie się, hej!